Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu. Wczoraj powinna być audycja, nie było jej, a niestety wczoraj byłem, Bogu dziękować, chwilowo, ale w szpitalu w Chojnicach, więc nie mogłem nadać audycji. No, czas coraz bliżej świąt. Za moment Wielki Piątek, potem Wielka Sobota i święta, podobno święta chrześcijańskich to są największe święta w roku. No tak, więc na życzenia świąteczne, że dla Państwa jeszcze będzie czas, żeby życzyć. Z takim mieszanym podejściem dzisiaj podchodziłem do audycji, zanim ją rozpocząłem, ponieważ idą te święta, trochę się wyciszyło, więc w tym kotle politycznym i robić wizję na temat tego kotła politycznego, czy warto w tym mieszać. Coś spróbuję dzisiaj zrobić tak czy inaczej. Tak nachodzi mi do głowy to, że Trump zaczął z przytupem cła na całym świecie, zamieszanie, mały krach chwilowy. I co dalej? No właśnie to jest bardzo interesujące i co dalej, ponieważ świat w moim mniemaniu bardzo szybko zrozumiał, że nie ma się co aż tak bać tego przytupu Trumpa i to jest to, co on zrobił, jest czasem na to, żeby się zastanowić nad tym, w którą stronę iść <clears throat> i czy dobrym pomysłem jest być ugiętym nadal w kierunku Stanów Zjednoczonych z powodu uznawania Ameryki jako rozjemcy między Europą a Azją. Czy to jest konieczne? Ktoś powie, na pewno konieczne z powodu Rosji. No tak, to jest argument. Czy my dobrze na tym wyjdziemy? Czy my się nie będziemy popychać w jeszcze głębszą jakąś... Europa jest w podobnej sytuacji jak Stany Zjednoczone. Jest to waluta, która jest oparta na bardzo wielkich długach europejskich, czyli euro. I prawdę mówiąc, jeżeli Azja wyjdzie z nową walutą, to międzynarodową i zacznie ją postrzegać, przynajmniej te państwa, które są w BRICS-ie, zaczną ją postrzegać jako walutę do handlu, walutę gwarantowaną, to przecież Europa może podzielić w pewnym sensie podobny los jak Ameryka, jeżeli chodzi o wartości, o pieniądze. Idzie wielki krach. Mówię to z tego powodu, że od ponad roku czasu mówię Państwu o krachu, ale w wizji powiedziałem, że będzie to... Najpierw będzie mały krach, którym szybko się wszystko pozbiera. I tak dokładnie jak w elementarzu się stało. I niedługo czasu upłynie. To jest właśnie istotne, że to nie będzie długi czas, że my nie będziemy po tym małym krachu czekać Czekać powiedzmy miesiącami, czy rok czasu, czy półtora. To się zdarzy szybciej, szybko, nieoczekiwanie. Nieoczekiwanie. No i właśnie dzisiaj na ten temat krachu będę chciał się zastanowić, skupić. Wszak chodzi też tu o nasze oszczędności. Wtedy, kiedy mówiłem o krachu, mówiłem Państwu także o tym, że to będzie taki kryzys krajów zachodnich. Wtedy wymieniałem, że to będą Stany Zjednoczone, Kanada, Europa, że to będzie kryzys krajów zachodnich. Zastanówmy się logicznie. Jak może powstać kryzys krajów zachodnich, a nie całego świata? Oczywiście on będzie miał wpływ na cały świat, jeżeli taki nastąpi kryzys, ale właśnie przez to, że kraje, tutaj w tej chwili teoretycznie mówię, jeżeli Chiny stworzą własną walutę lub dwie własne waluty, bo chodzi mi po głowie, że kraje BRICS-u stworzą nie wiedzieć czemu dwie waluty i one będą takimi walutami, które kraje BRICS-u uznają je za, najpierw będą je nazywały, że to są waluty, w których oni chcą tylko handlować. Jeżeli powiedzmy Europa chce coś kupić z Indii, no to proszę, musicie naszą walutą nam zapłacić, a nie euro, nie dolarem. Tak mi się to jakoś dziwnie kojarzy. Ale mówię, za chwilę będę się skupiał, no bo tak, mały krach, który wywoła Ameryka, jeszcze to mówiłem. To jeszcze chcę jedną rzecz zaznaczyć, zanim się będę na temat tego kryzysu wypowiadał, to skupiał, to muszę Państwu powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Czy pamiętacie Państwo moją audycję, kiedy Trump przystąpił do dogadywań się z Rosją? Mi się skojarzyło wtedy, że Ukraina będzie podzielona na trzy części i zobaczcie, zobaczcie na pewną rzecz. Steve Witkoff spotkał się z Władimirem Putinem. Ten Witkoff to jest bliski człowiek Trumpa i taki nominowany przez Trumpa do rozmów z Putinem. Spotkał się z Władimirem Putinem w Petersburgu w piątek. Specjalny wysłannik USA opisał później spotkanie jako produktywne, twierdząc, że prezydent Rosji wyraził chęć trwałego pokoju, chociaż zajęło to trochę czasu, zanim do tego doszło. O szczegółach Witkoff poinformował w rozmowie z Fox News, jak przekazał, przekonujące rozmowy skupiały się wokół możliwego porozumienia pokojowego opartego na modelu 5 terytoriów. Ale Głównie chodzi o to, że Rosja ma być podzielona na trzy terytoria. I tylko jedno z tych terytoriów będzie uniwersalnym państwem ukraińskim, reszta to będzie część Rosji i też część, która będzie w jakiś sposób, będą tam wojska stacjonowały i nie będzie to w pełni wojska obce niż ukraińskie, nie będzie to w pełni część ukraińska. Drodzy Państwo, czyli innymi słowy można powiedzieć, że w gruncie rzeczy Ukraina zostanie w dużej mierze rozebrana. Rozbiór Ukrainy. Czyli wszystko się dzieje na warunkach Putina. Zresztą media podały dzisiaj, że jeśli, to są słowa Putina po rozmowie amerykańsko-rosyjskich, jeśli, to są słowa Putina, jeśli Ukraina chce zawrzeć układ pokojowy, powinna zrzec się ankietowanych przez Rosję regionów, powiedział szef rosyjskiej służby wywiadu zagranicznego Siergiej Naryszkin. Na tym oczekiwania Kremla się nie kończą. Wcześniej, no i właśnie tu jest ten pan wysłannik Trumpa, Steve Witkoff. Właśnie jest pomysł właściwie rozbioru Ukrainy. No tak to w gruncie rzeczy można by było nazwać. Dobrze, drodzy Państwo, boję się tego trochę, ale jak będą waluty wyglądały, jak to będzie wyglądało? Ponad rok temu, jak robiłem wizję, gdzie powiedziałem, że będzie Ameryka wywoła mały krach, będzie trochę strachu, ale on się szybko wyprostuje, uspokoi i inwestorzy, politycy odetchną z ulgą, po czym nie upłynie długi czas i nastąpi wielki krach. I to spowoduje, ten wielki krach spowoduje kryzys krajów zachodnich i w jakiś sposób wtedy, żeby to dobrze przypomnieć Państwu, i w jakiś sposób my zostaniemy zubożeni. Dobrze, więc tak, jak to się mi będzie kojarzyło na teraz? Trump będzie miękk. Oczywiście on będzie pokazywał jeszcze takie pewne siebie ruchy, ale Trump będzie miękk z powodu właśnie zachowania się Azji i Chin. Tu jest ciekawostka. Chiny postrzegają plan Trumpa, tak mi się daje to poczuć, plan Trumpa w sposób taki, że Trump cłami straszy Europę i wiele państw w innych częściach świata. Cła są pewnym interesem, żeby stworzyć sojusz. Sojusz handlowy z państwami. Wtedy Trump będzie gotowy lub nawet będzie proponował państwom wręcz bardzo niskie stawki cłowe albo nawet ich zniesienie, tylko po to, żeby jak najwięcej państw z Ameryką Tworzyło sojusz handlowy, sojusz przemysłowy. Ameryka chce stworzyć coś na podobieństwo BRICS-u. Chce stworzyć drugi w pewnym sensie BRICS związany na handlu, eksporcie, imporcie. Tylko jest, ja mam poczucie, że taka sytuacja, że Chiny chcą przytrzymać Trumpa i niekoniecznie chcą z nim negocjować. Trump będzie wykazywał w najbliższym okresie czasu zaniepokojenie różnymi wypowiedziami w stosunku do Chin, bo według planu Trumpa to Chiny powinny się ugiąć i wtedy doszłoby do jakichś ludzkich cech w stosunku do Chin. I teraz na wzór tego, jak Ameryka by nałożyła cła już takie po dogadaniu się, na przykład byłyby to cła 25% na wyroby z Chin, to Trump by oczekiwał, że państwa, które wejdą w sojusz handlowy z Ameryką i działałyby na zerowym cle, z Chinami musiałyby też ustanowić cło w jakichś tam widełkach, powiedzmy 20%, 25%, 32%, powiedzmy teoretycznie w taki sposób. I Chiny nie chcą w ten sposób, Chiny brakiem chęci do porozumienia się ze Stanami Zjednoczonymi psują trochę ten plan Trumpowi. Ja tu dziś miałem przywódcę Chin, bo to jest bardzo ciekawe. Na tą chwilę skupię się na nim. Chiny coś przyspieszą, jakąś strategię związaną z handlem światowym i Chiny wyjdą z propozycją do krajów BRICS-u, ale też z propozycją do wielu krajów na świecie o jakieś porozumienia handlowe, które wytrącą zupełnie argumenty Trumpowi. To, z czym wyjdą Chiny, może mieć miejsce w lipcu. Dobrze. Chiny według mnie przyspieszają plan, który stworzy bardzo dużą siłę handlową, ale też plan ekonomiczny, finansowy, dwie waluty i będzie to cios dla Ameryki. Chiny postawią z dnia na dzień świat przed nową propozycją. Chiny dadzą Europie szansę na współpracę, żeby Europa nie zbankrutowała lub inaczej, żeby mogła czysto wdrożyć się i prowadzić handel z krajami BRICS, współpracę z krajami BRICS, mimo że nawet mogą nie należeć do BRICS-u. To wybije argumenty Trumpowi. Ameryka się zacznie kruszyć, a argumenty Trumpa zaczną się psuć. One przestaną być atrakcyjne. Zacznie być panika. Najpierw zaczniemy zauważać, że na świecie coś się zacznie dziać z dolarem, że dolar i będzie słabł, ale że wiele państw, które nie są z BRICS-em związane, które nie współdziałają ściśle z Chinami, wiele państw będzie się chciało rozliczać nie w dolarze. Wiele państw, które się dotychczas rozlicza w dolarze. To będzie taki pierwszy element z bliskością krachu i potężnego kryzysu krajów zachodnich. Drugim sygnałem będzie ropa naftowa. Oczywiście ropa naftowa jest w tej chwili tania. Ona trochę odbiła, ale jest tania. Ja nie mówię, że ona będzie droga czy tania. Ja mówię, że z ropą naftową zacznie być jakiś problem. Przyjdzie okres bardzo krótko przed tym krachem, kryzysem, że będą problemy z ropą z jakichś przyczyn. Trzeba być bardzo ostrożnym jeszcze do jednej rzeczy. W wielu państwach zachodnich, w wielu krajach europejskich ludzie upoważnieni do tego będą obiecywali albo sugerowali, że czas obniżyć stopy procentowe. I to może wielu zmylić, to może wielu ludzi zmylić w stosunku do tego, że idzie ku lepszemu, że handel, sprzedaż, kupno zacznie się rozwijać, no bo stopy spadną. To będzie fałszywa flaga. Według mnie, wtedy powiedziałem ponad rok temu, bo ktoś mi dosłał tą moją audycję, oglądałem ją, mówiłem, że mały krach zacznie się od Ameryki, Ameryka go spowoduje, no Trump go spowodował i zacznie się w kwietniu. Zaczął się w kwietniu. A kiedy duży krach? Pewności nie mam i warunkuję to od jednej rzeczy. Jeżeli Chiny wyjdą z czymś, to będzie skierowane bardziej do krajów BRICS, ale to będzie komplikowało sytuację Europie, Stanom Zjednoczonym w lipcu, to już końcówka sierpnia, sierpień, wrzesień, może następować kryzys. Dobrze, zostawiamy ten kryzys na razie. Najgorszą, z naszego punktu widzenia, najgorszą rzeczą, jaka się stała, bo przecież byliśmy w bloku państw, jeszcze jesteśmy w bloku państw natowskich, pod tym względem główne skrzypce odgrywały Stany Zjednoczone, więc w tym przypadku jest to wyraźny znak, że no niestety Rosja tą wojnę wygrała, mimo że ona jeszcze trwa, ale wygrała też wojnę z Ameryką. Poza tym, czy Chiny w pewnym sensie też nie wygrały wojny z Ameryką, wojny gospodarczej, wojny ekonomicznej. De facto dla krajów BRICS-u ta wojna się pomału kończy, a Trump dopiero w nią wszedł, ponieważ Biden, i tutaj przyznaję rację Trumpowi, spał przez całą swoją kadencję, chyba dwie, i przespał możliwości, które chce próbować teraz obudzić Trump. W moim poczuciu to jest za późno i my jesteśmy skazani na głęboki kryzys na świecie. Łukasz OMD, a czy Europa przystąpi do tej propozycji z Chin? Ja mam takie wrażenie, że Trump, żeby ratować sytuację, będzie próbował wdrożyć też jakieś propozycje handlu bez jakichkolwiek obciążeń, bez ceł, bez niczego.
Będzie kusił sojuszem. Ameryka ratuje zbudowanie konkurencyjnego sojuszu, nie militarnego, a handlowego z resztą krajów, która jeszcze uwierzy w Amerykę. Nie jest to bez szans, ponieważ Ameryka nadal jest w wielu kwestiach silnym krajem. Co z krypto, Marcin Krason? Marcinie, co z krypto pytasz? Ja nie znam się na krypto. Mówiłem wam, że krypto czeka kryzys. Zwróćcie uwagę, krypto mniej więcej w tym samym czasie, jak giełdy leciały w tym małym krachu, krypto zachowywały się podobnie. Spadały. Więc po raz następny okazuje się, że nie jest to prawda w praktyce, że krypto nie są czułe na krachy. Ja jestem pewny, mimo że nie znam się na strukturze tego krypto, dlaczego, co i jak to działa, ja jestem pewny, że kryptowaluty, one w nazwach mogą przetrwać, ale chodzi o wartości ich. W momencie głębokiego kryzysu kryptowaluty odczują go podobnie, czyli nazwa kryptowaluty może zostać, ale spadki będą podobne jak w kryzysie normalnym finansowym na świecie. A co z Iranem? Artur Przygocki. Musiał sobie wziąć tutaj pana, który podobno z nimi negocjuje, nazwiskiem Trump, ale spróbuję się zastanowić. Donald Trump. Ja mam wrażenie, że na tą chwilę Trump wolałby jakiekolwiek porozumienie, żeby uspokoić Izrael, jakiekolwiek porozumienie na warunkach Trumpa, ale nie wojnę. Ale co na to Iran? Iran jest gotów na minimalne ustępstwa i warunkiem będzie czerwiec. Coś w czerwcu, ale Iran tego nie spełni. To tak jak gdyby Iran teoretycznie się na coś zgodzi, ale ostatecznie tego nie spełni, a termin będzie do czerwca. I jak Iran tego nie spełni do czerwca, tak w okolicy lipca, końcówki czerwca, początku lipca, Izrael może zaatakować pewne cele bez dyskusji z kimkolwiek. Izrael może zaatakować cele konkretne w Iranie i według mnie wojna się zacznie. Tak. Mariusz Boll napisał: Trump nie pozostawi żadnego wojska pomocy dla Polski. No nie zostawi. Trump się z tego będzie wycofał oczywiście, jeżeli będziemy odpowiednio płacić, to będzie stwarzał pozory obrony naszego kraju. <laughs> Ktoś mnie nazwał Włóczykij. Słusznie. Remik Remik pyta, czy złoto zdrożeje po tym krachu? Jak się krach zacznie, złoto będzie bardzo mocno drożeć. Ale zaznaczam, nie mam pewności, to jest, robicie to na własną odpowiedzialność, jeżeli ktoś postawi na złoto.
Ono jest i tak bardzo wysoko już w tej chwili. Natomiast kiedy zacznie być taka spirala w górę cenowa na złocie, może dojść w którymś momencie do usztywnienia cen i zbicia cen złota przez państwa. I na to się trzeba przygotować. Patrzę, co piszecie. Neomad. No, czasami trzeba szpital odwiedzić. Agnieszka AS. Czy mega trzęsienie ziemi wkrótce? Znak zapytania. Różnie z tym jest. To poczułem, to powiedziałem. Nie myliłem się w tych krótkich przestrzeniach. Były te trzęsienia ziemi mniej więcej w rejonach, które określiłem. Powiedziałem, że potem będzie przerwa i będzie potężne trzęsienie ziemi. To przed nami. Idą święta. Nie chcę Państwu za bardzo głowy zawracać. Do niebawem. Wszystkiego dobrego.